Swoje wystąpienie podczas Forum Bankowego zaczął Pan od e, upadłości e, Silicon Valley Bank. No i tutaj mówi Pan o przestrogach dla polskiego sektora bankowego. Jakie to są przestrogi?
Tak, przede wszystkim trzeba powiedzieć, że bezpośredniego wpływu na nasz sektor bankowy czy finansowy nie zakładamy. Miały miejsce pewne fluktuacje na rynku giełdowym, jeżeli chodzi o ceny akcji banków, ale wydaje się, że to już uległo korekcie. Natomiast tak jak mówiłem, ten sygnał czy ten, to zdarzenie musimy potraktować jako pewną lekcję i sygnał ostrzegawczy dotyczący kilku kwestii, które również w odniesieniu do rynków europejskich, w tym rynku polskiego, no, mogą wymagać w związku z tą sytuacją zwiększonej uwagi. Wskazałem takie trzy obszary. Pierwszy obszar to jest stosunkowo duży poziom zaangażowania sektora bankowego w instrumenty skarbowe, czyli emitowane przez Skarb Państwa w celu sfinansowania potrzeb pożyczkowych rządu. No, my mamy świadomość tego, że sektor bankowy jest naturalnym odbiorcą dużej części tego typu instrumentów i rozumiemy, z czego to wynika. Natomiast w związku z tym, co widzieliśmy w Stanach Zjednoczonych, no, musimy też zwracać uwagę i sygnalizować, że w perspektywie ryzyka wzrostu stóp procentowych, jeżeli byśmy uznali, że takie ryzyko istnieje, no to przeceny instrumentów skarbowych z tym związane mogą mieć negatywny wpływ na, na banki. Druga kwestia, na którą zwróciłem, zwróciłem uwagę, to jest kwestia niedopasowania czasowego struktury aktywów i pasywów, bo to jest taki temat, który wszyscy, o którym wszyscy mówią od powiedzmy dwudziestu czy trzydziestu lat, ale uważam, że ten przykład S V B pokazuje, że to nie jest problem teoretyczny, o którym można tylko dyskutować, tylko to jest problem, z którym trzeba się zmierzyć i nie chciałbym, żeby wszyscy uznali, że to jest taki problem, z którym żyjemy, do którego się przyzwyczailiśmy i w sumie od zawsze o nim mówimy i można jego odkładanie, jego, jego rozwiązanie odkładać na później, no bo ten przykład pokazuje, że to niedopasowanie może stać się przyczyną upadku banku i to w taki, taki sposób, powiedziałbym, naprawdę y, bardzo nagły.
Mhm. Mhm.
I trzecia kwestia, no to jest taki ogólny wniosek dotyczący y, znaczenia zarządzania ryzykiem stopy procentowej,
Mhm.
które no, w czasach zwłaszcza dużej zmienności, jeżeli chodzi o poziomy stóp, a ta, z takim światem mamy do czynienia co najmniej od dwa tysiące dwudziestego roku, gdzie widzieliśmy najpierw okres rekordowo niskich stóp, teraz widzieliśmy okres rekordowego wzrostu stóp procentowych. To są takie czasy, kiedy mhm. trzeba wyraźnie przypominać o znaczeniu zarządzania ryzykiem stopy procentowej. No i z tego wynika odpowiedzialność i zarządów, jakość tego zarządzania, a w drugiej kolejności też oczywiście nasza jako nadzoru finansowego, żeby to weryfikować.
No to może zajmiemy się obligacjami, o których Pan powiedział. Banki kupują obligacje dlatego, żeby nie płacić podatku bankowego. Czyli rozumiem, że chodzi o to, żeby banki no, wzięły to pod uwagę i kupowały inne instrumenty finansowe, żeby jakby poprawić swoją swoją stabilność.
Ja o tym mówiłem też, mhm. że to, to zwolnienie z podatku bankowego, czy też ta perspektywa jeszcze poszerzenia zakresu zwolnienia z podatku bankowego dla poszczególnych instrumentów emitowanych przez, w celu finansowania mhm. potrzeb pożyczkowych państwa, no to stanowi oczywiście pewną pokusę.
Mhm.
Natomiast no, my jako nadzór finansowy jesteśmy też od tego, aby przed nadmiernym uleganiem pokusom przestrzegać i, i to po prostu musimy robić.
Niedopasowanie aktywów do pasywów. No tu chodzi o listy zastawne, banki hipoteczne, jak rozumiem, kasy budowlano-mieszkaniowe, tak?
Tak, tu chodzi między innymi o to.
Tego, tego nie ma, mówi się o tym od lat. Czy K N F może jakoś tutaj pomóc?
Tu chodzi między innymi właśnie o to, o czym Pan powiedział, czyli że akcja kredytowa jest finansowana w dużym stopniu depozytami bieżącymi, co w sytuacji istotnego odpływu tych depozytów, na przykład w związku z konkurencją, mhm.
Mhm.
jeżeli chodzi o poziom oprocentowania, no może to się przełożyć na sytuację banku w sposób niestety bardzo szybki i negatywny. I takim instrumentem, który może służyć budowaniu tej długoterminowej bazy pasywów, są właśnie te wspomniane przez Pana listy zastawne.
Mhm.
I zgadzam się z tym, że polski rynek się z tym mierzy od długiego czasu.
Mhm.
Komisja Nadzoru Finansowego tak naprawdę od wielu lat kolejne działania podejmowała w celu upowszechnienia kultury emisji listów zastawnych. No my kontynuujemy to dzieło, liczymy, że uda nam się jednak ten rynek zaktywizować. Obecnie na etapie prac legislacyjnych są przepisy dotyczące outsourcingu bankowego, co ma na, na celu ułatwienie i obniżenie kosztów funkcjonowania banków hipotecznych, a co za tym idzie zwiększyć atrakcyjność emisji listów zastawnych, ale też nie ukrywam, że pracujemy nad innymi narzędziami, które w jakiś sposób będą zwiększały udział tych tak zwanych długich pasywów w strukturze finansowania banków.
Też w swoim wystąpieniu powiedział Pan, żeby banki nie liczyły za bardzo na to, że powstanie jakieś ustawowe rozwiązanie rozwiązujące kwestię kredytów frankowych. No i banki chyba nie są z tego zbyt zadowolone.
Ja tego nie mówiłem po to, żeby banki były zadowolone albo niezadowolone, mhm. tylko dzieliłem się po prostu swoją oceną tej sytuacji, bo uważam, że jako nadzór finansowy no jestem winien, e, mam też obowiązek w tym zakresie być wobec banków bardzo transparentny i w tym zakresie potwierdziłem, że my pracujemy jako nadzór finansowy nad mhm. pewnymi e, założeniami ewentualnego rozwiązania ustawowego, ale to jest bardziej praca koncepcyjna, prowadzona na wypadek, gdyby z jakichś względów konieczne było wdrożenie tego rozwiązania. Natomiast ja nie jestem w stanie ocenić tego, czy ono będzie wdrażane, czy nie. I też uważam w związku z tym, że banki nie powinny w żaden sposób na to liczyć, dlatego że rozwiązanie ustawowe może być, ale może go również nie być, a problem jest realny i już istnieje. W związku z czym ostatnią rzeczą, jaką byśmy chcieli osiągnąć, to jest to, żeby banki, licząc na rozwiązanie ustawowe, ograniczyły zaangażowanie albo nie maksymalizowały zaangażowania w proces ugodowy, bo proces ugodowy na ten moment jest jedynym realnym narzędziem, który jest rzeczywiście w rękach banków, a które sukcesywnie jednak zmniejsza skalę tego, tego ryzyka prawnego. Stąd też ta, taka moja wypowiedź. No, jestem w tym zakresie transparentny i mówię, jak sprawa wygląda, a to się przekłada na konkretne oczekiwania wobec banków, że będą tym problemem dalej zarządzały.